Cześć, z tej strony Doma, witam Was na moim kanale w kolejnym odcinku i dziś zrobimy sobie kolejny unboxing. Unboxing tego pudła, które było otwarte ostatnio na poprzednim odcinku. Zrobimy sobie dzisiaj dalszą część i oczywiście dzisiaj też wyniki konkursu, także zostańcie ze mną i jedziemy z tematem. Dobra, no to zaczynamy. Wiadomo, wieszamy sobie tutaj i jedziemy po kolei. Zacznę od czegoś, co mi się rzuciło pierwsze w oczy i tutaj mamy jakąś marynarkę, jakąś taką narzutkę. Taka, bym powiedziała, trochę babcina, ale z drugiej strony, no nie wiem, czy taka też nie stylowa, bo teraz widzę właśnie na Krakowie dużo takich stylówek się przewija. Głównie właśnie młode, młode dziewczyny ubierają takie trochę oversize'owe rzeczy, takie właśnie w stylu takim, takie retro, można to tak nazwać. Zobaczmy sobie metkę i jeszcze tylko materiał. Jeszcze materiał. To jest rozmiar trzydzieści osiem i tu mamy poliester. Dalej. Jakiś sweterek. Od razu metkę sobie sprawdzę. Soja Concept. Rozmiar M. I to taki błękitny sweterek. On jest w takim stanie, no widać, że już jest używany, bo tutaj takie rolowanie się robi na tym sweterku. On jest elastyczny, ten sweterek. Wiskoza i nylon. Z wiskozy i z nylonu. Dalej. Zostajemy w tematyce narzutek i tutaj mamy rozmiar czterdzieści, jakąś kurteczkę. Czarna kurteczka w rozmiarze czterdzieści. Na zamek. Powiem Wam, że jest w świetnym stanie. Metka wycięta, nie wiem dlaczego. Może komuś była potrzebna, ale zobaczymy jeszcze wewnętrzną. No wewnętrzna też wycięta. O co tu chodzi? Czemu to jest powycinane? O, też wycięte. Ale jest świetna. E, patrzcie, pieniądz. O, pieniążek! dwadzieścia... dwadzieścia pensów? dwa tysiące pierwszy rok. I królowa Elżbieta druga. <laughs> Nie widać. Nie widać Elżbiety. To na szczęście będzie. sto procent nylon, ale w świetnym stanie ta kurtka. T-shirt. I to jest t-shirt log M K.
Spoko t-shirt, taki standardowy, tutaj zdobiony na dekolcie. W porządku. Nie jest źle. Stan bardzo dobry. Ok. Fajny, po, po prostu taki standardowy, podstawowy, basicowy t-shirt. Guziki sobie rozepnę. O, na zatrzaski takie. No, w porządku. Fajny, fajny. Teraz coś jasnego. Były czernie, teraz coś jasnego. I tutaj też taki t-shirt, duży rozmiar, L K, Basic Instinct. Ale stan jest świetny, bardzo dobry. Żadnych tutaj nie widzę takich cech zużycia mocnego. Taki basicowy po prostu t-shirt z dłuższym rękawem na co dzień do jeansów. I jedziemy dalej. Widzę jakiś sweterek. To jest jakiś sweterek, taki trzy czwarte rękawki. Podoba mi się. To jest spoko. Sweterek z takimi rękawkami, może nie trzy czwarte, ale takie dłuższe. Rozmiar S. Marki nie znam, ale jest fajny. Podoba mi się. Podoba mi się, jest w świetnym stanie i myślę, że może coś z tego być. Coś fajnego. To jest już taki na, ra- na razie taka perełka, która mnie gdzieś zainteresowała bardziej, że faktycznie no jest w porządku. Super, mega się cieszę. I jedziemy dalej. Klimaty sweterkowe tutaj widzę mocno. To już taki sweter grubszy jest. Marka Next. To już nam znana. Rozmiar większy, bo to jest osiemnastka. I tu jest napisane, że na nasze przekłada się na czterdzieści sześć. Więc on będzie duży, ale skoro duży, może być też oversize. Spójrzmy. No duży, duży jest faktycznie. Może być to bardziej jakaś sukienka też. No jak już, to bym to widziała jako sukienkę. Zobaczymy, jak ja to wypiorę, przygotuję i zobaczymy, jak to będzie się prezentować, bo myślę, że właśnie taka sukienka mogłaby z tego być. I to nie jest głupi pomysł, więc zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądać. Jak taką sukienkę sobie z tego swetra zrobię. Dobra, idźmy jakieś kolorki. O, i tu już widzę coś, co mi się podoba. Naprawdę mi się podoba. New Look. Rozmiar, słuchajcie, dwanaście, to będzie też jakiś duży, ale nie wydaje mi się, żeby był duży. Nie wydaje mi się, żeby to był duży rozmiar. Jest w bardzo dobrym stanie, podoba mi się kolor super, taki neonkowy, brzoskwiniowy, także mega, mega mi się podoba, naprawdę. Świetny jest. No, super. I bardzo przyjemny w dotyku ten t-shirt.
Wow. Hmm. To idźmy dalej za ciosem. I tu mamy, słuchajcie, kolejny t-shirt w rozmiarze X S i to jest t-shirt z Primarka. I jest mega. Mega, w świetnym stanie. Fajne kolorki, róż, żółty, czerń, biel przeplatają się tutaj. Ja jestem mega zadowolona, podoba mi się. Dekolt spoko, głęboki dosyć, ale fajny serek. Więc spoko, to mi się podoba. No i wiadomo, rozmiar, który mi pasuje. X S, ale myślę, że S też spokojnie tutaj będzie. Także naprawdę ekstra, mega. I jedziemy dalej. Widzę tutaj coś, metkę jakąś od razu. Mi się metka rzuciła w oczy. Boho. I to, słuchajcie, są body. I te body są super, ja już to widzę, ponieważ to są body a la Hiszpanka. Rozmiar trzydzieści sześć. A la hiszpankowe body, słuchajcie, tutaj na tej gumce trochę są te nitki puszczone. Myślę, że to da się jakoś naprawić, gdzieś tam podwiązać, coś podszyć, bo to nie jest jakaś tragedia. Dziury, dziur żadnych z tego powodu nie ma, bo jest to po prostu puszczone tak na, na obszyciach tak naprawdę. Może ktoś chciał się wcisnąć i się nie wcisnął. Zatrzaski są na swoim miejscu. Myślę, że tutaj takie drobne rzeczy właśnie są do podszycia, ale jest ok. Podoba mi się, fajny look. Znów mam jakiś błękit. Sweterkowy błękit. Ok, to taki typowo basicowy sweterek, standardowy, zwykły, bez jakiegoś tam szału. Ładny kolorek. Guziki wszystkie widzę są w dobrym stanie. Długi rękaw, ściągacze na końcach, standardowy, po prostu taki do jeansów, na jakiś t-shirt, pod koszulek po prostu. Marki żadnej tu nie widzę. Co my tu mamy? Coś wyjątkowego. sto procent bawełny, ale nie widzę metki. Skąd to jest? No nic. Wygląda na jakiś sieciówkowy. Szukam, szukam wzrokiem czegoś, żeby wybrać z pudła. Widzę jakieś nadruki na czymś. Okej, dobra. Widzę jakieś nadruki. Mhm. I tutaj już się zaczynają takie rzeczy, które mogą mieć potencjał na coś fajnego. Sprawdźmy sobie najpierw markę Peter Popowicz. Już Wam pokazuję.
Sprawdzimy sobie to. I to jest, słuchajcie, jakaś marynarka. Wygląda na właśnie taką marynarkę starszej daty. Wiecie, takie, no ja to tak nazywam babcinę. Ale jest, słuchajcie, świetna. Podoba mi się. Mega. I to jest jakby taka kurtka. Ściągacze u dołu ma. Jezu, jak mam to Wam pokazać? Patrzcie tak. Ma ściągany dół. Tutaj. Dół jest na ściągaczu. Jest na takim ściągaczu. Rękawy też są tutaj zwężane. Kurczę, materiał jest spoko. To takie coś już konkretnego wydaje mi się. Guziki są ładne. I takie bomberkowe mm, rękawy. Oczywiście nie zabrakło poduszek w ramionach. Przecież to jest must have. Wiadomo, że ja to wy-, wytnę. <laughs> Słuchajcie, no mega mi się podoba kieszenie. Świetne. W świetnym stanie. W perfekcyjnym stanie. Wow. Muszę sprawdzić, co to za marka, bo jestem mega, mega y, zainteresowana tą. To jest rozmiar L. To jest taka perełka po prostu wyjątkowa. Te zdobienia normalnie super są. Świetne. Piękne te zdobienia. Widać to? Widać, nie? I guziczki, no idealny stan, perfekto. I lecimy dalej. Widzę metkę znajomą, H M, rozmiar M. Hm. I tu mamy jakiś t-shirt. T-shirt taki zwężany w pasie i rozszerzany ku biodrom. Taki podkreślający talię w rozmiarze M i tu mamy H M. Stan bardzo dobry, super stan. Taki elastyczny widzę materiał i zobaczmy sobie jeszcze właśnie, co to za materiał. Wiskoza i poliamid elastan. Głównie wiskoza. Także co, wieszamy. Ostatni wieszak, więc wezmę coś dalej. O, może to? <laughs> Tak mi się rzuciło w oczy ze względu na kolor i, i materiał, bo jest mega delikatny, słuchajcie. I tak jakby to jest taki wzór. To nie jest nadruk, tylko to jest jakby przezroczyste. Te paseczki to są takie przezroczyste. Marka Style. No, fajne. Fajne to jest. Taki rękaw do połowy. I sprawdźmy sobie, co my tu mamy. Co my tu mamy na tej metce.
Poliamid i elastan. Ale spoko, elastyczny właśnie taki, dopasowujący się do ciała. Podoba mi się kołnierzyk fajny. No, zobaczymy sobie to. To mi się podoba. Markę też sprawdzę w necie. Star- postaram się poszukać. No, myślę, że będzie coś z tego. Fajowe. Podoba mi się. Nie mam wieszaków, ale chcę jeszcze coś tutaj znaleźć, więc po prostu będziemy sobie rzucać. Co my tu mamy? Bluzka. I to jest taka zwykła, widzę chyba bawełniana bluzka z Primarku. Z Primarka, nie wiem. I to jest niby M K, ale tu jest też napisane, że czterdzieści na czterdzieści dwa, więc ktoś tutaj się pogubił. Zwykła taka basicowa bluzka w paski, w dobrym stanie, słuchajcie, fajna, taka podstawowa, gdzie można sobie właśnie założyć do jeansów, czy do czegokolwiek po prostu na co dzień. Świetny stan, więc mi się podoba, ja jestem zadowolona. Jak ktoś by miał jakąś koncepcję, zawsze można sobie z tego coś fajnego zrobić, ponieważ materiał jest taki, wiecie, elastyczny. Już sobie sprawdzę. Tak, bawełna, no. Bawełna z elastanem. I jeszcze jedna rzecz. Też mi się rzuciła w oczy i też Wam ją pokażę. Papaja. Marka Papaja. Widać czy nie widać? Ale marka Papaja. Też taka właśnie basicowa bluzka, podobna właśnie też do tej poprzedniej, stylem. Inne kolory, ale też w paski. sto procent bawełny, czyli tak naprawdę taka zwykła, podstawowa bawełniana bluzeczka, którą na co dzień ubieramy. No i co więcej w temacie. Spoko, w świetnym stanie, podoba mi się. Podoba mi się mega. Mega fajne. Ja bardzo lubię też właśnie takie zwykłe, basicowe bluzeczki, które można po prostu ubrać do wszystkiego. Dżinsy zakładamy, bluzeczkę i fajnie idziemy w miasto. Dziękuję, do widzenia. Dobra, jeszcze jedną rzecz. Sweterkową. Ale chcę ją Wam pokazać, bo podoba mi się po prostu materiał. Podoba mi się. No. Już. George. I sweterek, słuchajcie, w świetnym stanie. Mega. Mega. On jest duży, co prawda. Duży jest ten sweterek. Naprawdę jest spory. Ale słuchajcie, dla mnie to jest taki oversize, no mega. Taki sweterek zakładam. Do tego jakieś rajstopki, no i więcej nic nie trzeba. Naprawdę uwielbiam takie rzeczy. To jest X L-ka, no właśnie. To jest X L, ale ja myślę, że to będzie oversize. I ja już to Wam zaraz pokażę. Bo jest naprawdę świetne. Uwielbiam takie rzeczy. Świetny.
Dobra, jeszcze jedna rzecz, bo znowu zauważyłam coś. Jeszcze jedna ostatnia rzecz i to jest coś, musi być coś ekstra, bo widzę, kolory są super. Kolory są świetne i musi to być coś ekstra. Słuchajcie, patrzcie to. Co to jest? Jakieś leginsy. Oh my god. Dobra, patrzymy sobie markę. I to są, słuchajcie, leginsy. Jakieś wystrzałowe leginsy. No nie mam pytań. <laughs> Dobra, zobaczymy, jak one się będą prezentować, ale s-, mogą być duże trochę. Bo tak czuję... Piątka, nie wiem, co to znaczy. Poliamid. Ale mogą być trochę szerokie, ale to nic. No kolory są świetne, słuchajcie, takie pastele. Mega kolorki. Super, super. I ostatnia rzecz. No nie mogę, nie mogę, ja bym to chciała wszystko Wam pokazać po prostu, ale no, no wszystkiego nie mogę Wam pokazać, bo nawet nie mam tyle czasu. I tu jest bluzeczka, przepiękna, świetna bluzeczka New Look. Rozmiar czterdzieści cztery. To jest duże. Czy to jest duże? No, to jest takie duże, ale nie, ja myślę, że to tak na M-kę by było. No, takie luźniejsze będzie. Ale jest świetna po prostu. No, czterdzieści cztery niby. Ale stan perfekcyjny. Mega. Idealny stan. Naprawdę świetna jest ta bluzka. Żółciutka, ideolo. Ja lubię takie marszczone, one fajne są, fajnie się dopasowują do ciała. Można też bez stanika założyć, bo są takie właśnie tu luźniejsze. Jestem naprawdę zadowolona. Są tutaj rzeczy, które naprawdę mi się mega spodobały. W sumie sami zobaczycie to na filmie. I widzicie, i też ja jeszcze mm, z tego miejsca, w którym do Was mówię, nie przymierzałam tych rzeczy, ale wiem na pewno, że takie rzeczy jak ten sweterek szary, no to on wygląda tak no miernie na, w tym wieszaku, ale wiem, że po prostu na ciele, jak się go odpowiednio założy, będzie wyglądał super.
Przechodzimy do wyników. Idę po losy, po komentarze. Zaraz wracam. Okej, dobra. Mam już te losy, te komentarze wasze. Sporo ich tutaj jest. Yy, nie sugerujcie... To już mi się coś otworzyło. Chowam. Nie sugerujcie się tymi tutaj napisami na tych yy, yy, komentarzach, ponieważ drukowałam je na dokumentach jakichś starych, <laughs> bo nie miałam kartek, więc z drugiej strony jakieś są rzeczy popisane, ale to nic. To nikogo nie obchodzi. Jak jest jakiś Sherlock, to sobie s- <laughs> później złoży to. Ojeju, wyrzucam. Dobra, no to co? Będę teraz losować. Jeszcze zanim wylosuję, yy, wrócę do tematu i opowiem Wam, o co tu konkretnie chodzi. A więc mamy teraz losowanie zwycięzcy konkursu, który był na poprzednim filmie, a do wygrania jest jedna z paczek, które, o których możecie zobaczyć sobie tutaj w tym filmie. Tutaj o nich opowiadam, o tych paczkach, które robię właśnie z rzeczy znalezionych w boksach. I taką jedną paczkę wygra dziś. Jezu, ale się stresuję. Dobra, nie patrzę. Coś wybrałam. Wiecie, że się stresuję. Mega się stresuję. Dobra, jedziemy z tematem. I paczka trafia do Magdaleny L. Magdalena L. napisała: komentuję i próbuję. Pozdrawiam. Widać to? Może będzie, jak nie będzie, no musicie mu uwierzyć na słowo. Magdalena L. Dzięki za komentarz. Paczka trafia do Ciebie. Napisz mi proszę w komentarzu, mm, albo po prostu odezwij się do mnie, albo w komentarzu, a najlepiej jakbyś napisała do mnie gdzieś na Instagramie lub na Facebooku i wtedy po prostu dokończymy wysyłkę. Także super, mega się cieszę. Ja bardzo lubię takie konkursy, bardzo lubię dzielić się z Wami tymi rzeczami. Tak jak poprzednio widziałam nawet, że dziewczyny z poprzednich konkursów pisały komentarze, które wygrały poprzednio y, nagrody. Także mega się cieszę, że jesteście ze mną, obserwujecie mnie. Mm, I co? I dziękuję Wam bardzo, zapraszam do, na kolejny unboxing. Mamy tutaj jeszcze sporo tych rzeczy, więc na pewno jeszcze się pojawią. I cześć!